Życie jest hajem, więc po co się odurzać? Po prostu żyj, zamiast wiecznie się wkurzać. Być człowiekiem to wyczyn, być złym to żadna sztuka. Bo życie jest hajem, a więc żyj, weź się nastukaj.
Siemka, dziś pokażę Wam, jak zrobić własny serwer Metin2 na Hamachi. Zaczniemy od tego, że trzeba pobrać pliki serwerowe, które podam w opisie link. No to na początek robimy jakiś folder, na przykład serwer testowy. Wypakujemy tam te pliki. Hasło to mcncc.com, podam w opisie filmu. I czekam, aż się wypakuje. Ja na ten czas zatrzymam film. Dobra, już się wypakowały pliki. Pokaże nam się folder o nazwie MC i kilka chińskich znaczków. Zmieniamy jego nazwę. No ja dam na przykład testowy. Wchodzimy do niego i pokazują nam się pliki. Zmieniamy nazwę dwóch komputerków na taką samą jak folderu, czyli testowy i dysku tak samo na testowy. Teraz otwieramy notatnik. Przeciągamy dwa komputerki i klikamy prawym na któryś spakowany plik, właściwości i tu mamy lokalizację. Kopiujemy ją, zamykamy tą zakładkę, przechodzimy do naszego otwartego notatnika i szukamy takich dwóch zakładek, takich dwóch ścieżek. To będzie mniej więcej 42, 43 linijka. Podmieniamy od dysku C do kropki, przed kropką i wklejamy naszą ścieżkę. I w linijce niżej, za backslashem, a przed kropką wpisujemy nazwę naszych komputerków, czyli testowy. Zamykamy i zapisujemy. Teraz powinniście zainstalować swoją wirtualną maszynę. Ja już mam ją zainstalowaną, więc ją włączę.
Wy nie będziecie mieć tego okienka. Pokażę Wam się za to jeszcze jedno okno, które zamkniecie i klikniecie New. Następnie klikacie Next. Wybieracie trzecią opcję Next, Name and Localization. Wybieracie miejsce, w którym znajdują się te wasze komputerki. W moim przypadku o nazwie testowy, czyli pulpit, serwer testowy, testowy, komputerki i klikacie Next. Później klikacie Finish. W zakładce, w okienku, w którym pokaże się, wybieracie zakładkę Memory, ustalacie ilość pamięci, jaką przeznaczycie na własny serwer. Że to jest serwer tylko dla pokazu, to ja dam 512. Nie przesadźcie też, żeby wam komputer nie wysiadł. Przechodzicie do zakładki Networking i w tym miejscu wybieracie Hamachi Network Interface. Klikacie OK. Teraz startujecie wasz serwer przez kliknięcie guzika Start. I jak widać, serwer działa i się ładuje. Teraz musimy chwilę poczekać. Możecie kliknąć przycisk 1, aby przyspieszyć ładowanie tego. Chociaż zalecane jest poczekać. Troszkę niestety to się będzie ładować, to ja za ten czas pokażę, jak zrobić własną sieć Hamachi. Po zainstalowaniu Hamachi bierzecie zakładkę sieć, utwórz nową sieć i dajecie ID sieci. Piszemy na przykład testowy Metin 22, bo często są sieci zajęte, i hasło 12345 6 i klikacie utwórz. OK, sieć została utworzona, na razie to zamkniemy. Czekamy dalej, aż się załaduje. Starting SSHD troszkę się długo ładuje. OK, załadowało się. W tym miejscu wpisujecie swój login serwera, więc jest to root, Enter i password, którego nie widać podczas wpisywania. Jest to tak samo jak do wypakowania plików serwerowych mcncc.com i klikacie Enter. W tym miejscu wpisujemy komendę sysinstall Enter i pokaże Wam się okno. Wybieramy zakładkę Configure, następnie wybieramy zakładkę Networking, następnie Interface, klikamy OK, No, Enter, Enter. W tym miejscu wpisujecie własne IP z sieci Hamachi. W moim przypadku to będzie 5.148.185.159. Enter, Enter. W tym miejscu wpisujecie tak samo adres IP z sieci Hamachi, tylko zamiast 159 to z końcówką 100, czyli 5.148 148.185.100. Enter. W tym miejscu kasujemy to i wpisujemy 255.0.0.0. Enter, Enter, OK, Yes, Cancel, Cancel, Exit Install. Następnie wpisujemy komendę /etc/rc.d/netif odstęp restart. Po przeładowaniu trzeba wpisać kolejną komendę. Wpisujemy komendę ifconfig ifconfig, enter. Teraz wpisujemy komendę ./start, enter. I wasz serwer już się ładuje. Trzeba troszkę poczekać. To możemy zamknąć. W międzyczasie wypakowujemy spakowane pliki z chińskimi znaczkami. No i drugie. Wchodzimy w to trzy domki chińskie i te wszystkie pliki wklejacie do chińskiego klienta. No, tylko gdzie ja go mam? Może znajdziemy go troszkę inaczej.
Troszkę mało miejsca na dysku. Server niestety trochę zajmuje. Ten, gdzie ja wchodzę? No, tu jest mój chiński klient. I wklejacie tu swoje pliki. Jeśli trzeba, to trzeba podmienić. U mnie już są takie pliki, więc ja muszę wszystkie podmienić. I szukamy zakładki, czyli notatnika MC. I tutaj wpisujecie własne IP z Hamachi z końcówką 100. Koledzy, którzy będą wchodzić na wasze, muszą mieć końcówkę normalną, nie 100, tylko 159. Tak jak w moim przypadku. Zamykamy i zapisujemy. Teraz odpalamy naszego klienta za pomocą tej głowy sury. Klikamy tutaj. Troszkę mało miejsca na dysku i przymula. O, już się pokazuje. OK. I wpisujemy R, A, I, N. Hasło 12345. Enter. Coś nie tak.
Spróbujmy odpalić przez to. Często trzeba zmienić nazwę, żeby działało. Spróbujemy bez tego. O, udało się przez tą drugą głowę swoją. Niestety tak jest. Czasami albo jedno, albo drugie. Czyli login rain, hasło 12345. Mamy dwie postacie z 80 levelem. Wchodzimy na postać. Czekam, aż się załaduje. Jak widać, wasz serwer Metin2 działa.